Dzień dobry, przyjaciele. Nasze dzisiejsze spotkanie nosi tytuł Ogromna sztuka kochania siebie. Podczas danych Ci dotychczas lekcji audiobooka Przebudzenie, a było ich sześć, przeszliśmy przez proces, który przede wszystkim uczył Cię tego, że jesteś za wszystko odpowiedzialny, co na początku było bardzo, bardzo trudne i zapewne jeszcze czasem zdarza Ci się, że kiedy patrzysz na swój świat, kiedy widzisz swoje stworzenie, to masz wrażenie, że to wszystko Cię przerasta, że tego jest za dużo, że nie dasz rady wziąć odpowiedzialności za wszystko. Ale pomału, pomału, drobnymi kroczkami uczysz się, że to właśnie powzięcie odpowiedzialności, przyjęcie odpowiedzialności za całość kreacji daje Ci radość, daje Ci wolność, daje Ci ulgę. Czujesz coraz większą moc tego, że rzeczywiście, że rzeczywiście jesteś twórcą własnego życia. Że rzeczywiście dotychczasowe odgrywanie roli ofiary było szalone, ale i śmieszne. Z perspektywy, w której Twoja moc jest coraz większa, Twoja siła coraz trwalsza i pewniejsza. Z tej perspektywy, kiedy patrzysz wstecz na to, jaka byłaś, czym się kierowałeś, wydaje się to trochę być śmieszne, a na pewno szalone. I dostrzegasz, że odpowiedzialność sprawia, że Twa radość jest pełna. Pełna. Dostrzegasz, że kiedy patrzysz na swoją kreację z perspektywy tortu, z którego każdy kawałek jest twój, każdy, każdy kawałek, każda warstwa jest twoja. I te kwiatki, te różyczki, ten krem, te ozdoby na górze, ten napis hej, sto lat, żyj nam super. I po przecięciu kawałków tortu poszczególne warstwy, kremy, biszkopty, rodzynki, orzechy, daktyle, a może truskawki. Ale też i naczynie, na którym stoi tort, i papier, który został położony, żeby tort lekko odkleił się od naczynia.
Dostrzegasz, że wszystko to jest twoje. Wszystko ty stworzyłeś. Że to twoja sprawka. Mówię tak specjalnie, że to twoja sprawka, dlatego że jesteśmy w miejscu, w którym bycie odpowiedzialnym za wszystko nie przeraża, ale wręcz odwrotnie. Daje potężną radość. Bo to oznacza, że cały swój świat, całą swoją kreację możesz skorygować, bo to ty jesteś jej twórcą. I oczywiście nie zabieraj się od razu za cały tort. Nie wyrzucaj go całego do kosza, ale pomalutku. Jeśli nie podoba ci się układ ozdób na górze albo napis z życzeniem, zacznij od tego. Jeśli chciałbyś zmienić smak tortu z jogurtowo-jagodowego na czekoladowo-orzechowy, zrób to pomału. Nigdzie ci się nie spieszy. Masz dużo czasu na korektę swego stworzenia. Nie musisz robić tego na raz. A zatem odpowiedzialność sprawiła, że radość w tobie jest pełna. Coraz pełniej się wylewa, coraz pełniej się pojawia. Jest coraz bardziej trwała na co dzień z tobą. I drugim krokiem, który jest ci tutaj niezbędnie potrzebny, o którym dziś chcę mówić, jest sztuka, jest dyscyplina. Potężna, ogromna sztuka kochania siebie, dbania o siebie, zabiegania o siebie. Albowiem to ty, twórca, jesteś najważniejszy. To twój dobro stan jest podstawą korekty twego stworzenia. To twój błogosławiony stan jest źródłem twego stworzenia. A ten stan będzie błogosławiony w chwili, w której będziesz nosić w sobie, tak jak matka nosi w sobie dziecko. Tak, gdy ty będziesz nosić zawsze w sobie, mój bracie, moja siostro, kochanie siebie, miłość do siebie, hołubienie siebie, wielbienie siebie.
I dzisiejsze spotkanie jest po to, żeby dać Ci prostą, bardzo prostą metodę na praktykowanie tej dyscypliny, tej ogromnej sztuki kochania siebie. Dzisiejsze spotkanie jest po to, żeby dać Ci bardzo konkretne narzędzie wspomagające tą dyscyplinę, tą wielką sztukę kochania siebie. Po prostu powiedz nie. Tam, gdzie coś Ci nie służy, gdzie powiedzenie tak czemuś naruszyłoby Twą częstotliwość radości, po prostu powiedz nie. Weryfikuj, systematycznie weryfikuj, zanim podejmiesz jakąś czynność, zanim podejmiesz jakieś działanie, zanim zdecydujesz się zaangażować w coś lub w kogoś lub gdzieś, położyć gdzieś swoją świętą uwagę. Praktykuj ten prosty, niewielki test. Nigdy nie mówienia tak czemuś, co narusza Twoją częstotliwość radości, Twój dobro stan. Praktykuj to proste narzędzie, ten niewielki test. Nigdy nie mówienia tak czemuś, co narusza Twą częstotliwość radości. Zanim podejmiesz działanie, zanim podejmiesz odpowiedź na coś, zanim podejmiesz decyzję w zakresie czegoś, praktykuj ten prosty test. Nigdy nie mówienia tak czemuś, co narusza Twoją częstotliwość radości. Zatem, jeśli chcesz coś odpowiedzieć i czujesz, że słowa, które z Ciebie chcą wypłynąć, powodują, że Twoja radość opadnie, nie będziesz się cieszył z tego, co powiesz. Po prostu powiedz nie. Powiedz nie wewnętrznie i nie wypowiadaj tych słów do swego brata czy siostry, czy do siebie. A jeśli nowe, piękne nie przychodzą, zachowaj ciszę. Zachowaj ciszę dla siebie. Cisza to piękna odpowiedź. Nie zawsze trzeba komuś odpowiadać. Czasem wystarczy pogłaskać po ramieniu.
Dotknąć ręki lekkim gestem, spojrzeć w oczy i z miłością kiwnąć gestem zrozumienia. Nie zawsze trzeba odpowiadać. Zanim się w coś zaangażujesz, w jakieś nowe zadanie, nowy pomysł, zweryfikuj tym niewielkim testem nigdy nie mówienia tak czemuś, co naruszy Twą częstotliwość radości. To takie proste. Czy ja naprawdę tego chcę? Czy jeśli to zrobię, to moja radość będzie tak samo wspaniała, tak samo piękna i ogromna i nienaruszona? Odpowiedź jest szybko, natychmiast. I tutaj ciało, które nosisz, bardzo Ci w tym pomoże. To narzędzie odczuwania i odpowiadania Tobie. Odda Ci swoją wibracją odpowiedź. Bardzo prosty, niewielki test. Nigdy nie mówienia tak czemuś, co narusza Twą częstotliwość radości. Dyscyplina kochania siebie. Ogromna sztuka kochania siebie. Gdy będziesz praktykował ten niewielki test, nigdy nie mówienia tak czemuś, co naruszy tą częstotliwość radości, czeka Cię ogromna niespodzianka. Czeka Cię wielka niespodzianka, mój przyjacielu, moja siostro, zauważysz. Zostanie Ci pokazane, zostanie Ci ujawnione, jak wiele razy w ciągu dnia naruszasz swą radość, swą częstotliwość radości, swój błogosławiony, błogosławiony stan, swój dobrostan, który jest podstawą Twojej witalności, Twojego zdrowia, Twojej mocy, Twojej chęci do życia. Jasnym jest przecież, że nie lubimy przebywać pomiędzy ludźmi, którzy nie są radośni. Och, jak my od nich uciekamy, jak my ich unikamy. Dlaczego? Bo naruszają naszą częstotliwość radości, obniżają nasze wibracje życiowe, obniżają naszą chęć do bycia sobą. A bycie sobą to bycie zakochanym w sobie, bycie maksymalnie radosnym z siebie i ze swego życia. Gdy zaczniesz prawdziwie praktykować kochanie siebie, gdy zaczniesz praktykować tą dyscyplinę, jaką jest sztuka kochania siebie i mówienia nie, wszędzie tam, gdzie jesteś w stanie zauważyć, że powiedzenie tak naruszy Twoją częstotliwość radości, czeka Cię wielka niespodzianka.
Czeka Ci wielka niespodzianka, ponieważ zostanie Ci pokazane, jak wiele razy w ciągu dnia naruszasz swą radość, naruszasz to bogactwo, naruszasz tą żywotną część Ciebie, która jest Twoją siłą i która jest podstawą do tego, żebyś był szczęśliwym twórcą. Nie bądź, moja siostro, grzeczna tam, gdzie bycie grzeczną spowoduje, że Twoja częstotliwość radości obniży się. Nie bądź, mój przyjacielu, agresywny i niemiły tam, gdzie Twoja częstotliwość naruszy się. Bądź tam dobry, bądź tam ciepły, miły, kochający, matczyny. A ty, siostro, tam, gdzie czujesz, że jeśli ponownie będziesz grzeczna, tak jak ten świat naucza większość nas, kobiet, dziewcząt, żebyśmy były grzeczne. Jedyne, czego się od nas oczekuje, grzeczne, a zatem ciche, niebuntownicze, nie mówiące, czego naprawdę chcemy, nie określające siebie, tylko grzecznie przyjmujące wszystko, co nam świat daje. Zauważ, moja przyjaciółko, że ileż razy jesteś grzeczna, a ta grzeczność, w cudzysłowie, obniża Twoją radość, Twoją częstotliwość radości. Popraktykuj trochę męskie bycie niegrzecznym. Popraktykuj trochę inny rodzaj twórczości. Zobacz, jak to jest, kiedy mówisz nie na rodzaj grzeczności, która obniża Twoją częstotliwość radości. Ogromna sztuka kochania siebie. To jest sztuka. To jest potężna sztuka i ogromna dyscyplina. Potrzeba tu dużo determinacji Twojej, mój przyjacielu, Twojej, moja przyjaciółko. Doskonale wiesz, w drodze przebudzenia, że kochanie siebie nie pochodzi od innych. Już to dawno zobaczyłeś, już to dawno rozkminiłaś, że kochanie siebie pochodzi tylko od ciebie, z wnętrza ciebie. A zatem musisz, musisz jako twórca utrzymywać tą dyscyplinę, praktykować tą dyscyplinę, wielką sztukę kochania siebie. Albowiem świat potrzebuje zakochanych w sobie twórców, oszalałych z miłości do siebie twórców, do piękna siebie, do świętości siebie, do błogosławionego stanu, który nosicie w środku, radości, świętości i miłości.
Praktykuj, mój przyjacielu, tą ogromną sztukę kochania siebie. Moja siostro, niech ta dyscyplina będzie Twoją ulubioną na nadchodzący rok. Niech stanie się Twoim ulubionym codziennym ćwiczeniem, którym będziesz zaczynała dzień i kończyła każdy dzień. Dziękuję, przyjaciele, za wysłuchanie. Do następnego razu. Kalishua.